Podczas jazdy okazało się, że jedna z żarówek w moim samochodzie musi zostać wymieniona i jest to dobra okazja, aby opowiedzieć Wam o latarce S2R Baton 2 z firmy Olight. Muszę Wam powiedzieć, że jest potwornie zimno, dlatego wyglądam jak Eskimos i mam na rękach grube rękawice, ale obsługa tej latarki w rękawicach jest zupełnie swobodna. S2R Baton 2 to niewielka latarka EDC, czyli codziennego użytku. Świeci z maksymalną mocą 1150 lumenów i ma zasięg 135 metrów. Taką moc światła latarki uzyskano dzięki zastosowaniu diody Luminus SST-40, a także optyki PMMA TIR. Korpus latarki, jak to u Olighta, został wykonany z aluminium lotniczego i został pokryty anodyzacją. Na korpusie znajdujemy włącznik, którym obsługiwana jest latarka, a więc tym włącznikiem obsługiwane również są tryby światła. Z tyłu latarki umieszczono bardzo mocny magnes, dzięki któremu możecie przytwierdzić latarkę do metalowego elementu, co uwolni wasze ręce podczas pracy. Latarka oferuje użytkownikowi kilka trybów światła stałego, a także tryb stroboskopu. Mamy wewnątrz również zaprogramowalny timer, który wyłączy latarkę po 3 lub 9 minutach. Latarka zasilana jest akumulatorem 18650, który ładowany jest za pomocą ładowarki USB, którą znajdziecie w komplecie. Na korpusie znajdziecie również stalowy klips, dzięki któremu latarkę będziecie mogli przenosić na pasie bądź na krawędzi kieszeni. Latarka spełnia normę szczelności IPX8 i jest odporna na upadki z 1,5 metra. Zaawansowana elektronika kieruje poborem prądu przez diodę i dzięki temu w najmocniejszym trybie po upływie 2 minut latarka przełączy się na moc 400 lumenów, w której będzie świecić aż 230 minut.
To tyle o latarce S2R Baton 2 z firmy Olight. Ja biorę się za wymianę żarówki, a Was oczywiście zapraszam na nasze social media. Odwiedzajcie nasz Facebook, YouTube, Instagram i Twitter, a ja biorę się do roboty.